Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Deszcz dał nam troszeczkę wytchnienia, w związku z czym nie zostajemy na chacie, tylko korzystamy z faktu odrobiny ciszy. Ciszy. Może nie ciszy, w każdym razie suchego e, momentu i jedziemy na miasto. Jedziemy w nową miejscówkę. Tam jeszcze nie byłem, tam jeszcze wy również nie byliście, zatem zapraszam. E, I tak zaczniemy dzisiejszy odcinek. Miłego oglądania. Proszę bardzo, jak zawali droga. Niespiesznie się przemieszcza. Towaru mu nie brakuje. Najróżniejszego. Ale klapy mu brakuje z przodu. I szyby. Niezły. A tu co mijamy? To jest jak? <laughs> W sensie motorówka. A oto i ta nowa miejscówka, do której żeśmy dojechali. Hm, coś wpadło do buta, Tharong. To jest siłka, ale ma też przestrzeń do gry w ping-ponga. I boję się niestety, że wszystkie stoły są obecnie zajęte. Na to wygląda. Teraz zobaczmy. Six day. Zajęty, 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 zajęty i zajęty. Pięć stołów, pięć zajętych. Muzyka gra głośno, więc nie mogę za bardzo nagrywać. W każdym razie tu nie ma limitu czasowego, czyli po prostu płaci się za wejście i gra się tak długo, jak się chce, więc nie wiadomo, kiedy skończą grać. Więc na razie wychodzimy i zobaczymy, może podjedziemy na razie do badmintona, sprawdzić. No to przyjechaliśmy w takim razie do e, badminton. A teraz mam nadzieję, że Tharong się dowie czegoś więcej a propos możliwości zrobienia rezerwacji, bo tutaj jest cały czas zajęte. A tu kiedyś sprzedawali właśnie rybki, rybki, rośliny do akwariów, akwaria. Stąd też tak dużo roślinności.
I hear you said we meet you there.
Między innymi takie właśnie w oczku wodnym. No to żeśmy się nie dogadali. So we, we had a misunderstanding. A, no sporo tych roślin fajnych takich. Ładnie, zielono. O, tam to jakie duże. No dobra, jest zajęte i generalna zasada jest taka.
Three thirty, okay?
O trzeciej trzydzieści otwierają, kto pierwszy przyjedzie, ten gra pierwszy i tyle.
It's good.
I po prostu znowu też trzeba czekać, aż skończą, żebyśmy mogli a, wejść na ich miejsce.
It's good. It's good. When Marcin coming, I can bring him here. Three thirty.
Także trzeba po prostu czatować przed trzecią trzydzieści. No trudno. I trzeba mieć własne rakietki, co nie jest akurat wielkim problemem. Byliśmy też na drugiej siłce. Tam jest wprawdzie stół do badmintona, ale jest na piętrze, bez ścian i nie ma żadnej siatki. Czyli za każdym razem jak piłka leci, no to spada na dół i trzeba po nią złazić. To tak sobie, wprawdzie do ćwiczenia całkiem niezły koncept, ale, ale nie, dziękujemy, na razie rezygnujemy. Więc przyjechaliśmy na Riverside, tutaj na plac, żeby dzieciaki mogły sobie chwilę pobiegać. No i powiem wam, że ładnie. Na horyzoncie te chmury tam, które widać, wyglądają trochę jak góry. Hm. Tam błękitnie.
Tam też ładnie. Dobra, wracam. A właściwie idę do nich. Zabawa polega na rzucaniu czapką, a potem gonieniu jej. Najmniej chyba szczęśliwy z tego powodu, chociaż nie, w sumie szczęśliwy. Jest Jacob, bo to jego czapka, ale widzę, że zadowolony.
Okay, ready? Ready, steady, go! Go! Go!
Wyścigi! Lecisz, Juny, dobrze! Lecisz! O matko jedyna! Almost killed herself. Mało się nie zabiła. Brawo, Juny! Yes! Dodam, że to już jest czwarta runda taka w jedną i w drugą. Będzie dobrze spała dzisiaj.
Three,
Jedziesz! Dajesz, Juny! <laughs> Dobrze, dobrze, kicasz. Kopytkuj, kopytkuj! Finish! Jest! Brawo! <laughs> Dzieci nie rozumieją jeszcze podpuszczania. Wróci do domku. No. <laughs> Siódma przebieżka. <laughs> Brawo! Jest! Brawo, Juny! Pięknie! Prawie tak pięknie, jak szykuje się nam dzisiaj zachód słońca. Choć jeszcze nie czerwony, to już coraz ciemniejszy. To dobrze, to znaczy, że robi się nam już późna popołudniowa pora i będzie można niedługo wracać do domku. O ile się nie mylę, wchodzimy w perfekcyjną godzinę, czyli ten moment, kiedy jest najlepsze oświetlenie yy, i wygląda po prostu dobrze, atrakcyjnie, ciepło. Yy, najlepsze jest to, że weszliśmy w ten yy, czas oświetlenia, czyli piękny zachód z tamtej strony, ale ja wcale nie mam nic przygotowanego do powiedzenia mądrego. Chciałem tylko wykorzystać to światło, żeby pokazać wam, jak to fajnie wygląda. Także stanę po prostu i się zaprezentuję. Jak to Joey w Przyjaciołach mówił, yy, jak zagrać scenę, że człowiek myśli, jakbyś wąchał i coś niezbyt przyjemnego śmierdziało, pachniało. Piękny, piękny zachód. Jeszcze lepsze światło mamy teraz. Tylko trzymaj się, Juny.
Jeszcze ładniejsze światełko. A im później, tym lepsze, cieplejsze. Mm. Myślę, że będziemy już powoli się zbierali stąd. I nawet nie chodzi o ewentualny deszcz, bo raczej go chyba teraz nie będzie. Po prostu Juny wybiegała się. To jest moment, żeby ją zabrać, wykąpać i położyć spaciulki. To jest bardzo dobry moment na podsumowanie dnia dzisiejszego. Bardzo dużo się dzisiaj działo. Naprawdę fajnie spędzony czas. Jestem pod wrażeniem. Więcej takich dni to schudnę na pewno szybko. <laughs> Rower by się przydał. Rower by się przydał, tak sobie myślę. Muszę się zacząć rozglądać jakoś mocniej za... Dam ogłoszenie jutro na grupach tutaj w Kohkongu. Może ktoś ma na sprzedaż. Pojeździłbym trochę. A tam słoneczko schodzi w dół pięknie. Jak będzie jeszcze śliczniej, mocniej czerwono, to jeszcze nagram, jeśli zdążymy. Bo widzę, że już Tharong też się zebrała. Generalnie dziewczyny widzę w gotowości do odjazdu. No dobrze, ostatni jeszcze strzał z kamery, zanim stąd pojedziemy. Faktycznie słoneczko pięknie schodzi na dół, ale mocno daje też po oczach, aż takie blinki się pojawiają. E, tam już dziewczyny przy motorach, więc nie przeciągam dłużej. Myślałem, że zaczekam, aż zacznie schodzić, ale może jeszcze przeciągnę. Jak się uda, to jeszcze coś pokażę. Pa, pa! Bye, Jacob! <laughs> Do widzenia!
Okay. Bye bye, Juny. See you tomorrow.
Juny troszkę płacze, bo niechcący uderzyłem ją ręką e, w buzię, ale w sensie no niechcący, niechcący, no nie, nie uderzyłem ją, tylko nie widziałem, że jest. I się teraz bidulka musi wyżalić mamie. Trochę mi źle, źle się z tym czuję. Chodź, kochanie, już jedziemy. No dobrze, to tak mamy ten zachód słona, słońca w tej chwili wychwycony. I jedziemy. Tęcza nam się pojawiła wielka. Nad nami, nie wiem, czy to będzie widać. Z jednej strony na drugą.
More rainbow. More rainbow. More rainbow.
A my już w drodze do domu.
More rainbow.
Wróciliśmy już do domu. Juny zażyczyła sobie kanapkę, a nie mieliśmy pieczywa żadnego. I Tharong zrobiła pieczywo, takie ala ciasto naleśnikowe. Wrzuciła do grillownicy. No i proszę, wygląda jak normalnie pieczywo tostowe. Nice, smart move.
Spring
No to nieźle. Okej, zaniesiemy do Juny i zobaczymy, co powie. Juny, twoje kanapki mama ci zrobiła, proszę. Siadaj sobie. Smacznego. Jesteś pewna, że chcesz w tej kurtce siedzieć? O, niezłe, co?
Henry.
Tak, kanapka. Kot, złaź stąd.
Henry.
No to na dzisiaj wystarczy. Nie koniec odcinka oczywiście, także proszę zostańcie. Ale już dzisiaj więcej nagrywać nie będziemy. Zaraz kładziemy się spaciulki i widzimy się jutro rano. Także do zobaczenia za chwilę. No i witam was serdecznie w kolejnym dniu. Jak szybciutko przyszedł? O tak. Eee, oczywiście po prysznicu ee, zszedłem na dół i zaczynam dzień. Dzisiejszy dzień właściwie można by powiedzieć, że zacznę od herbaty, tym razem nie zielona, a przechodzimy na czerwoną chińską Pu'er. Eee, prawdopodobnie będę raz pił taką, raz pił taką, żeby było bardziej ciekawie i nie jednostajnie. Eee, dzień zaczynam również od sprzątania w lodówce, bo lubię, jak jest czysto, tam gdzie trzymam jedzenie. Yy, warzywka poselekcjonowane w jednym miejscu. Tutaj jeszcze nie chowam tych rzeczy, bo będę zaraz robił śniadanie dla siebie i Juny. Yy, Tharong powiedziała, że sobie zrobi sama, także yy, dla niej nie robię. Osobne dla Juny, bo Juny chce kurczaczka smażonego, w związku z tym jej zrobię smażonego, ja sam zjem sałatkę z jajkiem. I uwaga, na twardo, na twardo dzisiaj. To co? To witam was w kolejnym dniu, <laughs> ale cały czas ciągniemy ten sam odcineczek. No i herbatka. Herbata niech się zaparza. Tutaj wstawiam właśnie pranie. Także pracowity dom, e, pracowity dom, <laughs> początek dnia. I bardzo dobrze, tak należy. Bo jak się zacznie tak dzień, to pewnie skończy się go jeszcze lepiej. A dzisiaj w planach mam troszeczkę sportu. Między innymi chcę wreszcie dopaść tego ping-ponga i może uda się badmintona, zobaczymy. W każdym razie o pierwszej chcę być na siłce, kiedy otwierają ją i od razu załapać się na stół. Jest i moja sałatka, jak przez kraty. No bo w sumie <laughs> przez kraty wpada słońce. Yy, dużo sałaty, trochę pomidora, ogórek, troszkę cebuli, jajko na twardo, ale takie, prawda, muszę powiedzieć, że żółtko ledwo, ledwo ścięte.
Tato.
Yy, dobra, i to jest moje śniadanie. Faktycznie temat jajka na miękko wydaje się nie być domknięty, bo w końcu nie powiedziałem, jak ja te jajko gotuję, żeby wyszło rzeczywiście na miękko. Spośród wszystkich waszych propozycji, no nie byłbym w stanie z, y, przetestować ich, bo spośród ponad pięciuset, prawie sześciuset komentarzy na przestrzeni ostatnich czterech odcinków, em, no było przynajmniej dwieście propozycji różnych, jak to jajko przygotować. Także musiałbym naprawdę poświęcić mnóstwo czasu na to, żeby to wszystko sprawdzić. Ale Sprawdzi, sprawdziła mi się jedna e, receptura, która, no zdradzam, nie jest żadną tajemnicą. Jajka średniej wielkości wrzucam na wrzącą wodę na trzy minuty pięćdziesiąt pięć sekund. Może być trzy pięćdziesiąt, może być trzy czterdzieści. Yy, w zależności oczywiście, jak bardzo woda, woda się gotuje. Strasznie słońce dzisiaj daje. Yy, także ja robię w ten sposób. Gotująca woda, jajka do środka, trzy minuty pięćdziesiąt powiedzmy, wyciągam pod zimną wodę i jajka gotowe. Widzicie, co się dzieje? Może to być też kwestia tej cebuli, którą niedawno kroiłem. <laughs> Kumulacja! Słońce i cebula i patrzcie, co się dzieje. Człowiek się wzrusza. To przez to, że zdradziłem tajemnicę na jajka na miękko. Przygotowałem sobie menu na dwa najbliższe dni. Sobie jak sobie, no pewnie Juny zje ze mną, a Tharong nie mam pojęcia. Eee, kupiłem na razie warzywa, będę robił i leczo, będzie gulasz, eee, będzie zupa taka z kimchi, czyli kwaśna zupa na bazie kimchi z wintermelonem. No właśnie, tu nie ma na przykład cukinii, eee, co <clears throat> no dość istotny składnik lecza na przykład. Ale zamiast cukinii właśnie dam również wintermelona i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i kupiłem pomelo jako deserek. Także to jest już zakupione. E, zostaje mi jeszcze mięcho i na dwa dni powinienem mieć ogarnięty temat. Gdzie jest Junki? Tu jest Junki. O, na ręce? <laughs> Zostawiłem dziewczyny w kafejce, Puk Cafe i ruszyłem na dalsze zakupy. Kupiłem spory kawał karkówki, o taki ładny, tym razem naprawdę taki, jakbym sobie życzył, więc super. I do tego kawał kości z mięchem dookoła, będzie super na, na zupę, ponieważ jest wielki kawał, więc na pół poprosiłem, żeby mi go dziabnął, będzie na dwie zupy. Także obkupiłem się już i mięsem, i warzywami. Na co najmniej dwa dni wystarczy. I wracam na razie do domu. Zawieźć te zakupy, tu mięcho, tam warzywa i wszystko inne. I, i jadę po dziewczyny, bo niedługo ruszamy na ping-ponga. Jako że gotuję zupę na raz, czyli jeden posiłek, jest tyle na razie wody. Tu mam orzesz ty w dziuple, wcale nie chciałem, żeby to wpadło, no trudno. Yy, wrzucę na wrzącą wodę po prostu to mięso yy, z kawałkiem golenia, czyli tak na pół. To w zupełności mi wystarczy do nagotowania doskonałego smaku i później, tak jak mówiłem, będę robił sobie kwaśną zupę na bazie tych rzeczy, które zostały z kimchi, to znaczy warzyw, głównie marchewka, rzodkiewka, te takie drobniejsze, bo kapusta, czyli de facto kimchi, już nie ma, zniknęło. Ale te wszystkie warzywa, które zostały z tym sosem, mam nadzieję, że zrobią rewelacyjną robotę. Coś na kształt kapuśniaku, tylko bardziej azjatyckim stylu.
Reszta mięsa już pokrojona, po, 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 częściowana, <laughs> czyli pokroiłem ją na kilka różnych części, popakowałem w torby i wrzuciłem do zamrażalnika. Także już na parę posiłków tego będzie. Dobra, a teraz, a teraz chciałem sobie zrobić jakiś napój na bazie e, passion fruitów, które kupiłem, ale po prostu je sobie zjem i tyle. Zdrowe. Oj, passion frucik, wdzięczny owoc, tylko przekroić na pół, łyżka i wyjadamy ze środka. To jest dość kwaskowato, kwaśno-słodkie tak naprawdę. Bardzo przyjemne, mega do robienia właśnie drinków i do jedzenia samo w sobie. Duże, dużo, dużo bardzo witamin, witaminy C między innymi i mała zawartość cukru. Rewelka, owoc. Własnym oczom nie dowierzam. Jakiś kradziej się pojawił. No zawinął nasze... Nie wiem, co to było. Warzywo czy owoc? <laughs> Owoc warzywa. No były dwa, a nie ma ani jednego. To nie jest to, bo to jest ususzony liść. Może jest to kwestia, tu spaść nie spadło. No nie ma, patrzyłem. Został zawinięty! Bezczelność! Ludzie, żadnych świętości, no naprawdę. Matko jedyna, <laughs> to się w głowie nie mieści. Pastucha jakiegoś elektrycznego zamontuję jak nic, no mówię wam. Zobaczmy jeszcze passion frucik. No, rośnie pięknie. Pięknie, no poszedł w górę <laughs> ślicznie. Ale kochanieńki, no chyba owoców to my się nie doczekamy w tym roku, co? Trzeba będzie cię przyciąć na wiosnę, żebyś później puścił nam owocki, a nie... No trudno, gdzieś ty tam w ogóle poszedł? Hen, hen, na górę. O! No lipa, trudno. To jeszcze skoro tu jestem, to rzucę okiem. Jest jedna i jest druga. Dobra, są obie te rybki, które Tharong kupiła. Do oczka. No jest też wielki karpiu uciekł. A coś tych mieczyków mniej. Tu się chowają. Wśród roślinności. No to dobrze, to pięknie. No i oczywiście rzut oka na sytuację. Tutaj przypilnować, żeby się za bardzo nie rozrastało, żeby mi tutaj nie wchodzili z korzeniami w mój chrzan. Tam cały czas go coś objada, te starsze liście większe, ale młode sobie cały czas rosną, dobrze jest. Czyli miało tyle kwiatków, a tylko dwie papryczki fizycznie urosły. Rozczarowanko. O, tu jeszcze coś może będzie, dobra. Zostawmy i dajmy szansę. No to dobrze, to jestem content w miarę. Okidoki. A myślę, że dzisiaj tak bardziej lajtowo. Yy, skróćmy troszeczkę odcinek, żebyście się nie męczyli za bardzo oglądając go. Yy, mam nadzieję w sumie, że się nie męczyliście tak naprawdę, że był w miarę strawny. Yy, dzisiaj w takim razie czas na pożegnanie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, za obecność, za lajki, za komentarze. Dzięki za subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie.
Pomożecie to zrobić. I co? Zapraszam Was na kolejny odcinek w dniu jutrzejszym oczywiście. Wielkie dzięki raz jeszcze. Życzę Wam bardzo miłego, spokojnego, owocnego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.